Uff, siemano, zaraz ma przyjechać ekipa, jedziemy się przejechać. Ogólnie buty mi zamarzły na sopel. Podciągnąłem sobie łańcuch. No i czekam, aż ekipa przyjedzie. Sprzęt zatankowany. Jest minus trzy stopnie. Może się w końcu wezmę, trochę czasu znajdę, to te światło w becie podłączę. O kurwa. E, ładnie sprzęt chodzi. Dobra, olej jest, płyn chłodniczy jest. Zaraz się wydech nagrzeje. W czterosuwie to wystarczy kilka sekund. Dobra, wydech przymocowany. Kurwa, pany, w ogóle sprzęt nie kopci. <laughs> Co to się stało? Naprawdę wam powiem, że jak wywaliłem to odmę z silnika, to ta beta mi przestała dymić. Gdzieś tu się kawałek przejedziemy. Ja też nie będę szalał, bo mam ten kiwak jeszcze pęknięty z jednej strony, to żeby się zaraz beta nie złożyła. Dobra. O, na Husqvarnę kupiec jutro przyjeżdża. Wystawiłem to, jest, wystawiłem na grupę Marketplace'a, to mam naprawdę chyba z osiemdziesiąt wiadomości. I jest chyba z pięćdziesiąt wiadomości takich, że dwa siedemset, dwa osiemset i gość jest dzisiaj. A jutro przyjeżdża gościu, co pewnie ją weźmie za trzy dwieście, tam bez negocjacji. Więc y, od razu się z nim ugadaliśmy i niech zabiera sprzęta. Ja do zawodniki. <laughs> Ja pierdzielę, ale zapierdzielają. Kurwa, światła? <laughs> Co tak długo?
Muszę z podnóżek kurwa śnieg wyjebać, bo mi się tak buty ślizgają na nich.
Kurczę, tam jaki korzeń walnąłem, ja pierdzielę.
Widziałem.
Jakby mniej powietrza mieć, to już kapeć. Ale fajnie tamtym lasem było lecieć, takie górki, kurde.
No tam fajnie było.
No, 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 tam fajnie.
<laughs> Tylko gorzej jak dół nagle dwumetrowy.
To.
Co?
Tam no, w dół kurwa był.
Właśnie, ale tu miota chłopa. Jezu. Nowe podjazdy będą.
Kurde, patrzę, nowe przeszkody. Ej, ale tam do przodu można dalej. Ej, ale tam do przodu dalej można wjeżdżać, chyba że ktoś to przeskoczy i...
Tak. Ciekawe, czy tam głęboko, kurwa, jest.
No raczej je.
Ale pewnie przymarzło.
Pęgi zaraz kurwa ogon zgubi.
Dobra.
Chuj, jedziemy, bo zaraz nas kto pogoni, kurwa.
Dobra, mogłem nie gaść.
To na tę kempistę zobaczymy tam?
No to dawaj.
No jedziemy, tylko lasami jedziemy.
No.
Lasem tak się
Kurde, ostatni raz to tu bike'iem chyba jeszcze byłem. O kurde, worki.
Ja jadę, kurwa, na worku.
Kurwa, panie.
Ile lat ja już nie jeździłem na worku, kurwa.
Panie, to aby na pewno bezpieczne?
Zaraz ci dam.
<laughs>
Wezmę tego drugiego, kurwa.
O kurwa, ale poszedł. Ja pierdzielę. O kurde. Hej, nieźle.
Trzech pojedziemy.
<laughs> Dawaj.
Siadaj, kurwa, tu pierwszy.
O kurde.
Jaro, siadaj z tyłu. Poczekaj, już jadę.
Co, na jednym worku? Panie.
Czekaj. Dawaj nogi tu.
Dobra, tylko... Ja... Majster, czekaj, kurwa!
Nie.
Ja pierdzielę! O kurde!
Worek mi z dupy uciekł.
Tadzik na dupie. O kurde.
O.
Jajco.
Chuj, jedziemy chyba dalej, bo nie... Ja już nie mam siły, nie wiem, czy wejdę pod tę górę.
No. Ale bez kitu i tu, i tu tak ciężko się wchodzi pod tą górkę.
Ślisko jest dlatego.
O kurde.
Ale trochę frajdy było.
Kurwa, teraz to nic nie trzeba.
No motorem to by tu nie podjechał już.
Podjechał, był dobry rozpęd i...
Co ty na tym lodzie? Ja to mówię, że nie wiedziesz. Najgorzej jak ustaniesz na końcu.
Co?
Najgorzej, najgorzej jak na końcówce ustaniesz. Ja pierdzielę. O kurwa. Wiedziałem, że to się tak może skończyć. Panie, było gaz trzymać. Huk, to bardziej stromą stroną to nie próbuję. No teraz to już tylko do dołu.
Jedziemy na te kępy?
No jedziemy, bo...
Ale którędy?
O kurwa!
<laughs> Lasem. O ja pierdzie. Kurwa, panie.
<laughs> Chuj go wie!
Prze przejeżdża który?
Chuj, kawałek.
A to tutaj to co po kostki ma wody?
Kawałek.
Zaraz po kurwa. Ja pierdzielę.
A najgorzej to tam przy tatarakach może pęknąć.
Wszędzie może pęknąć.
Łyżwy?
Idziemy dalej?
Ja to pierdzielę, jak tam...
Łyżwy?
Co?
Łyżwy?
A nie masz?
Nie mam.
Od tamtej... Ej, ale w sumie od tamtej strony jest płytko, tylko...
Ej, idzie, jedziemy od tamtej strony wjechać?
No możemy objechać, tam jest chociaż płyciej trochę.
<laughs>
<laughs> Zaraz Tadzik półśrodkiem driftem leci. Kurwa, panie! Ja pierdzielę! Jaki...
O,
O kurwa!
ale tam później nie wyjedzie. Brama zamknięta. Później jakoś wyjedziemy.
Nie, tam...
Dobra, jedziemy.
Tam się chyba da bokiem, tak.
Jedzie, bo szkoda czasu.
Nie, panie, co pan manety nie szanujesz? Ja pierdzielę, ja to dwa tygodnie nie jeździłem, to pierdzielę. O kurwa. Ja pierdzielę.